No siemano, dzisiaj otworzymy sobie dwa binderki. Mamy tutaj nie tylko White Flare'a, ale również Black Bolta, ponieważ dojechała do nas pierwsza partia rzeczy z tego dodatku, a właściwie z tych dwóch dodatków. Jak tutaj widzicie, są już z tyłu minitiny położone. Otwieraliśmy je sobie tak naprawdę na shorty, yy, ale strasznie słabo dały, w ogóle nie było ani jednej A R-ki, pomimo że każdy Pokemon w tym dodatku ma przynajmniej jedną A R-kę albo S R-kę, to tutaj nie było tak naprawdę nic. O, pokażę wam, jak wielkie są w ogóle ten, moja głowa dla porównania. Nie, że... O! Żebym sobie rąbnął. Nie, żebym miał jakąś dużą głowę, ale... Ale no w kadrze to się na pewno nie mieści. Dobra, co ja tam będę gadał, nie? Nie ma co gadać, trzeba otwierać. Jak coś, ten film też nie będzie za bardzo montowany. To wam mogę od razu powiedzieć. Nie będzie montowany w takim sensie, że nie będzie tutaj za dużo cen albo i nie będzie ich w ogóle. Dlaczego? Dlatego, że ten dodatek nie miał jeszcze premiery. Tutaj w ogóle jest fajna, fajna rzecz, jest karteczka, w której możemy sobie zaznaczyć wszystkie karciochy, które, które chcemy trafić w tym dodatku i jest tutaj też Victini. Przypominam, czerwona wersja. Z tyłu to jest taki jakby to plakacik. Pewnie coś bardzo podobnego będzie w E T B-ku, tylko tam będzie to taka wersja typowo już ilustrowana. Pięć boosterków. Oczywiście każdy album ma boosterki swojego jakby rodzaju, ze swojego dodatku. Boosterki mamy robione w, w Holandii, także liczymy, że jakość będzie... Znaczy będzie, liczymy. Na pewno będzie dużo lepsza niż w, na przykład w minitinach, które są robione w Stanach, nie? Ale pokażę wam albumik, jak ktoś miał na przykład albumy w wersji Pro, z Ultra Pro. Takie standardowe. Albo na przykład z Prismatica, no to to jest dokładnie to samo, nie? Chociaż wydaje mi się, że jest trochę cieńszy niż ten z Prismatica. Nie wiem, na ile on jest dokładnie kart. Może tu jest jakaś informacja? Nie ma. Jest tylko informacja, że został zrobiony w Chinach. Jak ktoś otwierał Prismatica, no to dokładnie album był taki sam, chociaż tak jak mówię, wydaje mi się, że był minimalnie, wydaje mi się, że był minimalnie grubszy. Ale jak ktoś składa Master Seta, to i tak mu nie wystarczy miejsca, bo Master Set ma tam, nie wiem, czy jest tysiąc kart, czy nie. Wydaje mi się, że podchodzi pod tysiąc kart. W Walutex możecie zamówić sobie taki albumik, który ma chyba tysiąc osiemdziesiąt osiem miejsc, jakoś tak. No i no w nim na pewno wszystko, co, co ma się pomieścić, to się pomieści, nie? No to tak, mamy po pięć boosterków, tak jak mówię, ten odcinek po pierwsze chcę, żeby wyszedł jak najszybciej, bo, bo tak, bo jest hype, jesteśmy dwa dni przed premierą tak naprawdę i to jest pierwszy produkt, który dojechał razem z minitinami. Z minitinami, które miały być w ogóle opóźnione o trzy, dwa do trzech tygodni, różnie tam tydzień, dwa, trzy, zależy jak kto tam mówił. Pozwólcie, że tych cen nie będę pokazywał, ale może wreszcie zobaczę chociaż jedną arkę z tego dodatku. Po japońsku się udało.
Natomiast e, no nie było mi dane, otwierając cały display, czyli osiem puszek, zobaczyć chociaż jednej karty Art Rare po, e, po angielsku. Także może ja po prostu nie miałem szczęścia, może ten display tak miał być, może po prostu ja miałem przepalić ten display, żeby te karty, które dostaniecie wy, były po prostu lepsze. Jeżeli chodzi w ogóle o albumy, to e, muszę zobaczyć, jak to dokładnie wygląda z ilością, bo trochę na pewno albumów poszło w preorderze, który był u nas na stronce. Jellicent, mam już takie trzy, więc <laughs> mam trzy Jellicenty i jedną S R-kę po japońsku, także, także no. No i energia, która w ogóle nie jest w wersji e, holo. Kody działają chyba w ogóle od piątku, ale jak ktoś zbiera, to możecie, nie, możecie zeskanować, możecie dać znać, czy, czy kody już działają, czy nie. Mi się wydaje, że działają od piątku. Yy, wracając. Wydaje mi się, że parę tych albumów się jeszcze pojawi u nas na, na sklepie, tak żeby można było sobie zamówić tak po prostu, jakby ktoś miał ciśnienie na ten dodatek. Yy, natomiast na taką główną, na taką główną przepałkę, no to zapraszam w piątek na breaka od godziny osiemnastej. Mam nadzieję, że albumy dojadą, no bo tak naprawdę te albumy to będzie jedyna, to jest jedyna opcja, żeby dostać boostery pojedyncze. A wiem, że nie każdy chce, nie wiem, czy nie każdy chce kupować zestaw, czy z albumem, czy coś, po prostu chciałby sobie otworzyć jakiś boosterek. Natomiast premiera samych bundli to jest dwudziesty drugi, dwudziestego drugiego sierpnia, jakoś tak chyba. Mamy Pokebola, Deino w Pokeballu, Deino jakiegoś arta za nim. Nadal nie jest mi dane zobaczyć arta i mamy holowencje, które mi się średnio podobają szczerze, może dla fanów Black and White'a. Za to holówki są, za to energię holo są dość ciekawe. Teoretycznie to jest ten sam pattern, więc no może jestem hipokrytą, <laughs> może gadam głupoty, że to mi się nie podoba, a, a tutaj energia mi się podoba. Natomiast one nawet mają taką teksturę po prostu bez, bez holo, nie? No i mają też inny numerek, nie? To będzie osiemnaście, dwadzieścia jeden, to już zależy tak naprawdę od tego, jaki to jest typ energii. No i kodzik, tak jak mówię, chyba jeszcze nie działa, ale jak ktoś chce mnie wyprowadzić z błędu i zobaczyć, to, to można to zrobić jak najbardziej. Nie wiem trochę, o czym mam gadać, bo w sumie nic ciekawego, że tak powiem, się nie działo. Na piątek w ogóle będzie spory restock na stronie. Jakieś tam pojedyncze fusiony wpadną, jakiś Lost Origin się pojawi, Brilliant Stars znowu będzie. No ostatnio ten Brilliant to no tak nie za bardzo oddał, jak był. No ale tak jak mówię, będzie. Jak w ogóle byliście na Discordzie, to, to pewnie widzieliście też... Dajcie mi tego arta, no. Tornadus. Tornadus, czy tamtego o Fighting Energy. Jak jesteście na Discordzie, to pewnie widzieliście takie zdjęcie, yy, gdzie mam całe łóżko zawalone tinami.
Mój stary jest fanatykiem tinów z Paldean Fatesa i ma całe łóżko zawalone tinami, cały dom. No ja jestem <laughs> fanatykiem Paldean Fatesa. dwadzieścia trzy puszki przyjechały. Z tym, że no niestety źle mi wysłali. Powinno tam być pięć puszek z Charizardem i teraz po prostu czekam na ich odpowiedź. No prawdopodobnie po prostu odeślę im dwie, e, chyba to chyba, Jezu, chyba Iron Threads dodatkowe przysłali. Po prostu odeślę im dwie i mam nadzieję, że oni mi odeślą te puchy z Charizardem. Jest Hilda. Troszkę krzywa, ale jest Full Art Trainer. Może dołączyć do mojego Ena, który również się trafi. To akurat było z displaya puszek i to był w ogóle najlepszy drop, więc pomyślcie, jak było źle. Dobrze, że nie wybrałem sobie tych puszek do nagrywania po prostu całego odcinka, tylko gdzieś tam na shorcie, no bo E X to tam jeszcze ktoś obejrzy, nie? Jakbyście mieli oglądać cały odcinek, jak ja nie trafiam nic oprócz E X-a, to, to pewnie by się wam bardzo szybko odechciało. No, więc ten P A F na pewno też będzie i on będzie tam no, na pewno poniżej czterech dych, więc coś się będzie dało dostać w jakiejś tam troszkę lepszej cenie. Mam nadzieję, że trafimy coś z tego P A F-a wreszcie, bo no, na ostatnim breaku była, była Iono, więc, więc udało się trafić S I R-kę jakąś, ale wiemy, no, jakie S I R-ki się liczą, nie? Liczy się Charizard, liczy się Bubble Mew, no i oczywiście liczy się Gardevoir. Gardevoir, którą ja też bym bardzo chciał trafić. Raz się udało ją trafić, ale tak tylko to było, że tak powiem, dla kogoś. Dwa razy w sumie, bo raz tak sobie breakując, tak jakby troszkę na, na Discordzie trafiliśmy. Jest Zoroark w wersji holo. No i tu akurat energia, którą fajnie pewnie, ona by chyba najfajniej wyglądała, jeżeli chodzi o tą Metal Energy. Ona powinna chyba najfajniej wyglądać w, w holówce. Dobra, y, no co, przepaliłem wam po prostu pusty album, czy pusty, no są dwa dropy niby, ale no nie był to najlepszy album z, z White Flare'a, także mam nadzieję, że te, które będę pakował pewnie zaraz po, po zmontowaniu tego odcinka do was, będą lepsze. Kurde, ciężko się gada, powiem wam, że jestem nieprzy-, nieprzyzwyczajony. No i w ogóle polecam sobie puścić na razy dwa ten filmik, bo pewnie no nie obchodzi was to, co ja gadam, <laughs> tylko jakie karty tutaj dropią, nie? Mamy Pokebola. Coś sobie montując shorta, myślałem, że może coś się wydarzy. Jest Victini. Szukamy trochę innej karty Victini, jak coś. No ale może się kiedyś trafi. E, montując shorta, czy tam w ogóle montując jakiś odcinek, to wiecie, mogę sobie tam wycinać jakieś tam nudy, nie? Albo jak się powtarzam, albo jak jakiś błąd popełnię, jak coś. Tutaj lecę na żywca, nie ma co się tam przejmować. Może jakieś tam może jakieś tam skipy są, tak jak teraz na przykład e, pewnie mi się napił czegoś, no już teraz tego nie zrobię, wam to po prostu powiedziałem, że tylko takie ewentualnie momenty wycinam. Uuu, jest Masterbolka. Karrablast, nie wiem, czy się cieszyć, czy nie. To znaczy, <laughs> no to jest Masterbolka zawsze, nie? Ale no nie jest to mój ulubiony Pokemon, nie ma co się oszukiwać. W ogóle Unowa to nie jest jakoś, jakoś mój świat tak naprawdę. Może coś za nim?
No to powiem tak. White Flare zero, Black Bolt tak trzy zero w pierwszej połowie, myślę, że myślę, że już można liczyć, nie? I to jest właśnie <laughs> po tym, jak powiedziałem, że, że nie jarają mnie karty zonowe, nie? Ale ta karta, dobrze to wygląda, co? Jest tekstura a, taka jak, jak była na przykład w Crownie bardzo popularna, czyli to jest taka tekstura, taki odcisk palca jakby, nie? Nie no, naprawdę zarąbiście ta karta wygląda, jakiś triple drop może? Na troszkę zbyt dużo liczyłem. O, ale mamy Fighting Energy, mamy jakiś kodzik dla was. O, gdzie ja mam toploadery? Gdzieś toploadery miałem. Dobra, zatoploaderuję go sobie już po odcinku, ale no to wygląda dobrze. To wygląda naprawdę dobrze. No, nie wiem jak tam Pokemony będą się, że tak powiem, jak to nazwać. Nie wiem jak będzie kolejność, jeżeli chodzi o, o S I R i tak dalej. No na pewno te karty, te Black, e, kyurem oraz Victini, no i białe Reshiram, one na pewno będą w topce, jeżeli, jeżeli chodzi o to, jakie karty będą drogie. E, natomiast no ta S I R-ka myślę, że, że naprawdę też może, może cenowo dobrze polecieć. Myślę, że im bardziej kulto-, kultowy Pokemon, tym też to będzie droższe pewnie, nie? Taki jest pewny plan. Ludzie w ogóle porównują ten dodatek trochę do Crowna. Nie wiem, czy to jest dobre porównanie. No, ja wam mogę powiedzieć, że mi... Dro- Dobra, przed chwilą wydropiłem zarąbistą S I R-kę, nie będę mówił, że słabo dropi. Wiecie, szesnaście razy te tiny, w sensie szesnaście, szesnaście boosterów z tych tinów nie dało kompletnie nic, także... Także no. Jest Karrablast i mamy Volcaronę. Chciałbym w ogóle dropnąć taką zwykłą A R-kę, zobaczyć po prostu jak to, jak to, jak one jakościowo tam wyglądają i tak dalej. Jeju, nie uciekaj mi. No ale chyba nie będzie mi dane po prostu dropnąć A R-ki. Zostały nam dwa boosterki. Fajnie, że się udało tą S I R-kę dropnąć. Wiem, że się powtarzam, wiem, że pewnie wyciąłbym to na shorcie, tak jak już mówiłem. Jak ktoś w ogóle dotarł do tego momentu, to napiszcie, co możecie napisać. Szkoda, że to nie jest Master Ballka, bo to mogłoby też być coś, coś warte. Mamy Krokoroka. Jest znowu Victini. Dajcie mi czerwoną Victini. Mam nadzieję, że, że będziemy taką czerwoną, że taką czerwoną Victini po prostu zobaczymy w, na breaku w piątek. Właśnie, piątek, osiemnasta. Wbijajcie na TikToka, wbijajcie na YouTube'a, będzie break na żywo, będą różne konkursy, będzie można wygrać parę boosterków, boosterków z Black Bolta. Na pewno do zamówień będziemy dokładać plakaty, bo trochę tych plakatów będzie, jednak no, żeby dostać boostery, też się powtarzam, chyba już to mówiłem na samym początku, żeby dostać boostery, no to potrzebne, potrzebne będą, no trzeba coś otworzyć, nie? Więc będziemy otwierać po prostu plakaty, bo ich będzie najwięcej tak naprawdę.
No i co? Mm. Coś tam miałem powiedzieć. Weźcie, napiszcie, nie wiem. Napiszcie, jaki jest wasz ulubiony Pokemon zonowy, co? I w ogóle jakbyście ten, o, jakby ktoś z was chciał takiego minitina, w sensie pustego, bo pewnie będę miał ich też trochę, e, no bo też skąd trzeba boostery brać na tego breaka, a minitin dostaliśmy tak mało, że, że po prostu nie opłaca się tego nawet na sklep wrzucać, to piszcie gdzieś tam na Discordzie. Ja bardzo chętnie takiego minitina gdzieś tam do zamówienia dołożę. Ładnie to się jakoś skończy, o. Pozdro Czumamba, jak, <laughs> jak ktoś siedzi na Discordzie, to będzie wiedział, o co chodzi. Mamy Krasla, który jest... On Czumambę lubi, czy Czumamba lubi jego? Tu już bym polemizował. I na końcu chyba jest holóweczka, a jednak mamy Jeksiaka i mamy Kyurema do kolekcji z naszą S R-eczką. Tu macie kodzik. Widzimy się na breaku w piątek. E, ja nie będę zamulał, no jak się robi YouTube'a.